Witajcie drodzy widzowie, z tej strony Kaszub, to jest pierwszy odcinek z nowej serii, którą będę nagrywał z Privim. Jest to e,
Polska wersja Minecrafta.
Dziki Coop. Dobrze, no to jak w każdym e, głupim, nudnym let's playu ścinamy drzewka.
Uuu. Klepiemy.
To jest chyba hmm, trzeci czy czwarty odcinek dopiero, w którym możecie usłyszeć kamerzystę. To jest mój kamerzysta. Tak, tak, ja bardzo go lubię. Hmm, kamerzysta.
Choć, choć nie zawsze to okazuje zbytnio profesjonalnie.
No nie, no bo czasami, czasami go wyzywam, jak gramy w jakieś gierki internetowe typu e, Battlefield albo Counter-Strike. No ale to, to nie moja wina.
No, część, po części twoja.
Musicie zrozumieć, że to... Nie, po części jego, gdy jest medykiem i leczy mnie pod ostrzałem. Znaczy leczy. Reanimuje.
Ale to tylko w Battlefieldzie.
Dobra, z tego e, robi się kłótnia, <laughs> taka jak w Battlefieldzie. Dobra, ile masz drewna?
O, mam około dużo desek i dziewięć drew drewna.
No to czekaj, weźmiemy jeszcze troszkę brzozy i zaczniemy tak jak to się kiedyś robiło w pod ziemią.
Ale weź to wrzuć w takiej wypasionej, tej fajnej oprawie graficznej
Jakości?
jakości, no.
Can't touch this.
Ale <laughs> zrobiliśmy taki, tak się obkręciłeś fajnie.
<laughs> No dobra. Nie możesz dotykać mego drewna, can't touch this. E, dobra, mam dziesięć zwykłych tych. Zwykłego drewna i trzy brzózki. Chodź, idziemy tu na plażę, to będzie fajne miejsce.
Czekaj, ja tu się zetnę.
Dobra, ja już pójdę na plażę, tutaj zrobię domek.
Teraz się tam nie zgub, nie?
Nie zgubię się. A, i napiszcie w komentarzach, jak się wam podoba intro. To jest, są moje początki. Chodź tu na plażę, nie? Gdzie był spawn. Są moje początki z Adobe After Effects. O, mamy tutaj...
A wiesz co ja ci powiem? Na spawnie nie można budować.
Wiem, dlatego poszedłem...
Uuu, tak, taka ciekawostka.
<laughs> Ale ja poszedłem dalej od spawna. Dobra. Yy, I jeśli ktoś z was ogarnia After Effects i różne efekty z, z tym związane,
To niech y, kupi premium.
to niech napisze mi e, prywatną wiadomość. On może mnie trochę nauczy, bo to intro jest wszystkim, co potrafię zrobić. After Effects nic większego nie potrafię. Więc jakby znalazł się jakiś ochotnik, który zrobiłby fajniejsze intro, to też oczywiście nie będę wydziwiał.
Czekaj, ja tu zrobię drewno.
U, widzicie, u mnie y, ten jest y, Ten programik, czekaj, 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 to się nazywa dodawanie itemków, coś tam, ale ja nie mogę go używać, bo nie mam operatora. Patrzcie, klikam, słychać nawet, że klikam. Lewy, prawy, dwa na raz, nie, nie mogę, nie mogę do tego sobie dodawać.
O, sam słyszę.
E, e, dobra, to zrobiłeś? Masz kilof?
Mam drzwi.
To ja zrobię kilofik.
Ja wolę drzwi niż kilof. Dobre wspomnienia z drzwiami.
A i żeby, żeby nie było, że tańczymy z wilkami.
Polkę. Aha.
Co? Co powiedziałeś?
A co, masz tu gdzieś wilka? Masz tu gdzieś wilka? No, no.
Nie, nie ma wilka. E, dobra, kopię, kopię. E, zbierz tą glinę tam obok. I zarąb tą kaczkę.
Którą kaczkę?
A, i jeszcze jeden bajer. W tej serii... Znaczy dopiero go wymyśliłem, ale pewnie Privy się nie będzie cieszył.
Nie, nie, nie opowiadaj na razie. Powiemy, że będzie coś ciekawego, to wtedy możemy się że śledzić.
Nie, to, dobra, patrz. <laughs> Nie, y, będzie tak, że co dziesiąty... Nie, no tak co... Co szósty odcineczek, albo nie, co dziesiąty odcinek zaprosimy kogoś, e, kto będzie się udzielał na przykład w komentarzach, jakiegoś widza, kogoś tam, e, kto jest aktywny na przykład w komentarzach pod filmikami. Zaprosimy go na odcinek jeden. Będzie mógł z nami posiedzieć.
Jeden.
Tylko jeden odcinek. I będzie mógł z nami posiedzieć tutaj na naszym serwerze. To, to nie jest serwer Goodcraft, bo Goodcraft, czyli serwer, który będzie dostępny kiedyś, miał być wcześniej, ale zabrakło funduszy na niego. Gdyż taki serwer to koszt mm, koło stu złotych, żeby mogło sobie pograć więcej niż dwadzieścia osób, bo jednak dwadzieścia osób to bardzo mało. E, no. I co jeszcze?
Pieniądze.
Pieniądze. E, <laughs> kolejna sprawa z pieniędzmi. E, partnerstwo. E, partnerstwo, nie wiem czy czekamy, czekamy.
Czekamy. Czekamy. Dali nam zaproszenie.
Dali nam zaproszenie i czekamy.
Dwa miesiące temu.
No.
<laughs>
<laughs> Wyświetliło się twoje, te, twoje, twoje, czekaj, twoje, nie, nie, twoje, twoje, ee, twoje filmy spełniają ogólne kryteria yy, i takie tam, więc myślałem, hmm, uuu, partner, zrobiłem
Twoje zaproszenie jest dobre. Twoje preferencje. O. Tydzień. Tylko tydzień, nie?
jeszcze tylko tydzień, max tydzień.
Maks... Maksymalnie, maks tydzień, nie?
O, tu mamy jeszcze jaskinię przy chacie, więc będziemy mieli szybki dostęp do...
Dobrze. Ej, ja, ja mogę do niej wejść z drugiej strony. Nie ma jaskini. To jest dziurka.
Łe, węgiel by się przydał, bo jest czarno jak w dupie.
Mm. Kurde, jak ja nie lubię tego gravela.
No nie rozwalaj tego!
O, węgiel!
Czy ty masz czasem X-raya?
Nie, na serio, nie mam.
No dobra. Mogę ci uwierzyć ewentualnie.
Ja, ja mam zepsute coś i ja tam nie mogę wchodzić w ten kropka Minecraft.
Ta, jasne. No dobra. To na, wyślesz mi zdjęcie. Ale nie, no nie, my tu nie cheatujemy, to jest właśnie specjalnie taka seria bez cheatowania. Takie zwykłe granie. Tu nie będą jakieś wykwintne budowle budowane. Tu będą...
I granie na śniadanie. Jutro zrobię sobie, albo dzisiaj jeszcze zrobię sobie mojego skina gdzieś tutaj, ale nie umiem go zrobić, więc sobie zrobię innego skina. Pierw
Gdzie jesteś? A właśnie, pokażę, jakiego zrobiłem. Tego skina, którego ma Privy, wykonałem w... Hmm. pięć minut.
pięć złotych.
Dobra. Budujemy chatę. Idź po jakieś owce.
Owce, ja...
Powiem ci, że szczerze, że wolę taką serię, jaką teraz właśnie robimy.
Oj.
Tą tutaj, bo taka bardziej na luzie, ale jeszcze chodzi o to, że z kimś pogadać można, a ta, co ja tam robiłem...
Taka na luzie, taka bez... Tak, a ja uwielbiam czytać komentarze.
<laughs> A ta, co ja robiłem, była do dupy.
O, lubię to. Nie, tą owcę, bo ona ma...
Ty.
Ona ma wełnę.
Dobra, mniej więcej chyba chatka jest wymiarowa. <gasps> Zapada chyba zmrok. Szybko. O, żelazo znalazłem.
To dobrze, jedz. Nie, wydobywaj.
Czekaj. Szybko, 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 patyczki, patyczki. Teraz.
Widzę, jak słońce zmieniło swoją obwódkę na bardziej pomarańczową, żółtą.
Szybko, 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 szybko. Załatać dziury. Żeby te zielone ogórki nas nie chciały dopaść. Ciach! No chodź.
Ej, a ta?
Chodź.
<laughs>
Chodź do chaty szybko.
Nie, ja, ja tu mam kurczaka. On, on ma życiodajne... Yy...
Piórka. Um.
Nie, to nie są piórka, to są pędzle.
Pędzle?
Ja ci w nocy będę łaskotał.
A masz wystarczająco wełny na dwa łóżka?
Ja ci na... Nie, ja mam jedną wełnę. Starczy mi na poddupnik.
Debilu, idź w tą noc i szukaj wełny.
Hmm.
Nieważne, że zarąbię.
Gdzie można znaleźć wełnę?
Oddaj mi tą wełnę. To mi...
Masz.
Oddaj mi wszystko, wszystko co masz.
Spróbuj. Spróbuj.
Oddaj mi.
Uhuhu, będzie klikania.
Zarąbię ci jakiś creeper, to co? To to będę w domu jakoś u gospodarza, a ty załatw wełnę. A tam jeszcze nie zapadł zmrok. O, już jest ciemno. O, tam też nie.
Szkielet. On, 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 co on robi? On strzela.
Nie no, nie bój się, nie masz itemków. Biegnij jakieś owce zarąbać.
Nie, ja, ja nie chcę się teleportować.
No nie ma się teleportować, masz za zarąbać owce. A, i zabierz sobie opa.
Jeszcze nie mam, zabrałem sobie już.
No to dobrze.
To będziemy robić tak, że na przykład teraz skończymy, wyłączamy to i będziemy grać dalej w następnym odcinku. A to jest taki jakby prolog bardziej. Bo budowanie chatki chyba nie jest ciekawym.
O, taki prolog, prolog.
Prolog taki
I ta seria będzie o tyle może ciekawa, że będziemy opowiadać, dlaczego nie zrobiliśmy ostatnio odcinka albo coś.
chociażby.
Może tak być? Ja tu nie widzę żadnych owiec, bo one się ukrywają. Ja tu widzę tylko takie, takie białogłowy, yy, te szkielety.
Możliwe. Może weź sobie włącz F trzy.
Nie, ja tu wszędzie widzę potwory, jak mam F trzy. F trzy nie widać przez ściany.
Weź troszkę ciszej mów, bo słyszę cię bardzo.
No dobrze.
Nie, trochę głośniej.
No dobra.
O, tak. Tylko ogranicz mówienie szy, bo ty masz takie dziwne szy. Masz chociaż, masz chociaż na jedno łóżko?
Trzy? Nie. Łóżka są dla frajerów.
Przynieś tutaj tego craft, crafting table'a.
O, ale spryciarz. Czemu?
Przestań z tym sz, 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 sz. Albo oddal, oddal gębę, oddal gębę od mikrofonu, jak będziesz mówił kolejne sz.
Nie wiem, czemu ja... O, owca. Szurnę ją. <laughs>
Go, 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 do chaty, do chaty. Dobra, mam, mam toolbox. Nie rób.
Ale się, ze się zebrali na, na w kubkę i mnie atakują. Przyniosłem towar. Świeży, dobry.
Ile?
Jeden.
Idź dalej.
O Jezus Maria. Czekaj.
Wyjdź, wyjdź awaryjnym wyjściem. Tutaj ci zrobię.
Żonglernę se.
Tutaj idź awaryjnym wyjściem, chodź.
Upiecz mi jednego stejka, drugiego zjem na surowo, bo jestem hardcore.
Nie, po prostu uciekaj.
Wow!
Tak to mówiłem ci, idź po wełnę, a ty nie, będę skakał, bo jestem murzynem i umiem grać w koszykówkę.
Ja byłem. Ja byłem, tylko że te owce się wzięły. Powiedziały, że nie.
Weź oddal, oddal tą jednak troszkę mikro, ale tak ciutko.
Nie wiem, czy mogę zbytnio.
O, teraz jest chyba dość dobrze.
Ten mikrofon jest taki, że nie można z nim zbytnio manewrować.
Dobra. Przestań mówić ci, szy, albo inne tego typu bajery. Kurde. Wybacz, ale nic nie robiłem, tylko sobie bany hopowałem.
Oj! Zgadnij, co się stało.
Zabili ciebie?
No, ale mam blisko chaty.
No każdy to wie. Że Leon świetne pomysły ma.
Nie wracaj do chaty.
Nie wracam, nie wracam.
Po wełnę.
<laughs> Przepraszam.
Kurde, źle położyłem te piece.
O, mój pierwszy... Mój creeper number uno. O, nie powiedziałem tej, tego słowa.
Powiedziałeś.
A?
Ta.
O Jezu! Ej, on, on się zaczaił. Jak on wszedł pod trzy klocki? On ma tego, freerunnera.
Nie. Nie ma. Hmm.
Te creepery ciągle mnie zaskakują.
Zrobię ci... Nic ci nie zrobię. Chciałem ci stejka zrobić, ale ty mi zabrałeś. <clears throat> No dobra.
Nie, dałem ci tam jednego.
Nie, wziąłeś go z powrotem.
E, przypomniała mi się taka historia. Dzisiaj otwieram plecak. Bo pomyślałem, że wypadałoby go wyprać, bo coś tam od niego zajeżdża jednak. Otwieram ten plecak, patrzę, patrzę do środka.
A tam stara kanapka?
O, a co to, co to takie zielone?
<laughs>
Beczka.
Czekaj. Czy to?
Czemu to jest tyle potworów?
<laughs> Nie wiem. Czekaj, wezmę sobie F trzy.
Potworki.
Szukam owieczki.
Czyli wszędzie zobacz.
O lol, one są wszędzie.
Słysza... Słyszałem jak...
Spider Jockey! Patrz, patrz, patrz. I Creeper.
O, ja nigdy nie widziałem Spidera Jockeya.
Ja też, pierwszy raz go widzę. Tam jest. Ale jakoś tak się laguje strasznie.
Biegnę, biegnę.
Goni mnie pająk! Ale ma wszystkie nasze itemki.
A gdzie ty je chowasz? Ty.
Zabij go, uderz go.
O! On mnie zjadł. Wyssał mi wrę wręcz moje wnętrzności.
Przestań tak mówić, to...
A ja nie wiem, dlaczego ty tak dziwnie słyszysz.
Ja też nie wiem, dlaczego tak dziwnie to słyszę. Myślałem, że to ja tam creeper. Zginę, gdzie jest nasza chata?
Koło spawna.
Jakiego spawna?
O, dwie owce.
O, jest, chata, chata, jest!
Jest, dwie owce, dwie owce, jest.
Dobra, chowam wszystkie itemki. I włączam to rąbane F trzy. F trzy.
Idź. Czemu tu wszyscy się na mnie czają?
Już masz tą wełnę?
Tak, nie, mo nie mogę.
Ale mi zeskoczył, a tak z góry jest zawsze silniejszy. Widać, że te zombie oglądają J J Jokera. Umarłem.
Tak.
Na co?
Czekaj, nie widzę, nie widzę owiec. Widzę creepera. <gasps> Owca! Ile masz wełny?
Na co umarłem?
Ile masz wełny?
Dwie.
Ja mam... Jedną. Zaraz będę miał. Dobra. Ile?
A wcześniej przecież mieliśmy.
Dwie. Czy mam, mamy trzy.
O, o, co?
To będziemy mogli się przespać i nikt nie będzie musiał się wylogowywać. Kurde, czają się przy chacie, będę musiał wejść drugim wyjść, wejściem. Tam też się czają.
Jest.
Cwaniaki.
Co?
Creeper! Gdzieś niedaleko chaty.
Czujesz go? Praktycznie przed wejściem. Jak ja mam teraz wyjść? I ile to... Jak ja mam wejść na chatę? Dobra, tajnym przejściem.
Wejdź drugim wyjściem. Tam też jest zombie.
Dobra. Ruśnij go, ruśnij.
Chodź. Zajebał cię. O nie, on mnie też chce zniszczyć. Aaaa, jest w domu. Zarąbałem go, dobra. Idę po twoje rzeczy.
A już dzień, wsta- dzień wstaje. To dzień wstaje.
To dzień spa. <laughs>
Czas odprężyć się.
Dobra, ee, robię łóżka.
Przekopuje się zombie! O.
Jestem na hita, więc mnie nie uderzaj. Bo ja cię uderzę. A wtedy będzie gorzej.
Mogłem po prostu wyłączyć P V P, ale zapomniałem.
Łóżka! Kładź się!
Ej, skąd my mamy... O. Mam nadzieję, że nam tu nic nie leży.
Dobra, giną. Będziemy musieli pozbierać itemki i wynosimy się z, e, z tego odcinka.
No. To nie komentujcie na razie. Nie wiem.
Komentujcie, komentujcie ile się da.
A dobra.
Dobra.
Ale komentujcie ile się da, nawet nie musicie oceniać, bo ja lubię, jak ktoś komentuje, ja poczytać, no.
Nie, oceniajcie. Bo, no oceniajcie, bo patrzcie, jak się wam spodobał filmik, no to chyba normalne jest, że kliknąć fajny, nie? A jak się nie spodobał się, to się nie klika fajne się, tylko się klika głupie. Pająk mnie atakuje.
A już go rżnę, już go rżnę. O, teraz mnie atakuje.
Czyżby to była aluzja do świata przestępczego Ameryki? Creeper!
Czyżby to był creeper?
Nie mów, że zniszczył nam chatę.
Nie, nie zni... Teraz zniszczył. Nie, nie zniszczył, to nawet nie była chata. Nie denerwuj.
Dobra, chyba się będziemy żegnać.
A czekaj powolutku, powolutku, cześć.
Cześć. Czekaj, tylko wrócimy do chaty.
No.
Musimy wrócić do chaty w każdym odcinku, tak będziemy robić.
O, wracamy do chaty.
I mówimy papa.
Y tak, tak, tak zespołowo.
No.
Taki popowskie pa.
No, no, dobra, chodź. No, zamknę ci drzwi.
Czekaj, skrzynka.
No, trzy, dwa, jeden, pa, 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 siemanko.
Dwa, jeden. Gdzie?